Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Dziś nowa hulajnoga HILEY Tiger 9, która naprawdę świetnie się prezentuje. Są to pierwsze wrażenia z tym sprzętem i od razu widać, że hulajnoga naprawdę dobrze wygląda. Ma bardzo fajne dodatkowe oświetlenie w kształcie pasków LED wzdłuż całej hulajnogi, którymi możemy sterować za pomocą aplikacji. Od strony wizualnej hulajnoga prezentuje się bardzo dobrze, co widać na filmie. Została ona wyposażona w dwa silniki 1000W oraz baterię 52 V i 20,8 Ah. HILEY Tiger 9 ma 9-calowe koła i rozpędza się do około 55 km na godzinę. Jest również wersja z 10-calowymi kołami. Hulajnoga ma hamulce tarczowe, mechaniczne, które całkiem przyzwoicie działają. Wahaczowe zawieszenie w kształcie litery C z możliwością regulacji, wyposażone w prawowity amortyzator. Całość bardzo fajnie ugina się pod moim ciężarem, tylko że ja ważę stówkę. Będąc w okolicach zawieszenia, muszę wspomnieć o bardzo solidnych błotnikach, które chronią nas przed zachlapaniem. Dek jest dosyć szeroki, gdzie swobodnie można postawić obie nogi, w którym zamontowane są dwa porty ładowania. Przy zakupie HILEY Tiger 9 dostajemy również dwie ładowarki, dzięki czemu możemy ładować ją znacznie szybciej. Cały mechanizm składania przesuwa się on wzdłuż naciętego rowka i wyposażony jest w jeden klips, co ułatwia nam czynność domykania. Dodatkowo jest sprężyna, która podczas składania sprawia, że obejma wskakuje nam na miejsce. Hulajnoga zabezpieczona jest kartami NFC. Można również skonfigurować ją z telefonem, którym później możemy ją blokować lub odblokować. Tu mamy jeden minus. Hulajnogę po wyłączeniu trzeba zablokować, bo nie robi ona tego automatycznie. Na kierownicy mamy umieszczony licznik, czytnik kart oraz panele sterowania Eco, Turbo, Single, Dual czy włączanie świateł lub klaksonu. Wizualnie HILEY Tiger 9 tworzy zgrabną całość. Co do jazdy mam mieszane uczucia. Nie mówię, że jeździ się źle, ale inaczej, może ze względu na to, że przyzwyczajony jestem do bardziej pochylonej sztycy kierownicy. Co też nie znaczy, że niektórzy użytkownicy nie będą z tego zadowoleni. Pamiętajcie, że to są moje pierwsze wrażenia, więc po dłuższym teście może okazać się, że wcale nie jest tak źle. Tylko kwestia przyzwyczajenia. Dodam, że hulajnoga ma również dwa tryby: soft, delikatny i taki hard, mocny. Ten delikatny sprawia, że czujemy się, jakbyśmy jechali hulajnogą jednosilnikową.
Znowu ten hard daje odczucia jak z Motusa GT, troszkę się szarpie, ale dzięki manetce na palec wskazujący jest to bardziej do opanowania. Są to moje pierwsze wrażenia. Każdy może mieć inne. Uważam, że jest to ciekawa propozycja. Hulajnogą przy mojej wadze powinniśmy przejechać w granicach 45 km ze średnią prędkością 30 km na godzinę. Ale nie przeprowadziłem zbyt gruntownych testów, by móc to powiedzieć na 100%. Cena na dzień dzisiejszy jest to 8000 zł. Dla wszystkich zainteresowanych tą hulajnogą zostawiam link poniżej filmu. Hulajnoga ma duży potencjał. Mam nadzieję, że dostanę ją na dłuższe testy, by móc naprawdę opowiedzieć, jak się nią jeździ, bo na dzień dzisiejszy mam troszkę mieszane uczucia. Ale tu jeszcze raz podkreślę, pamiętajcie, że to może być kwestia przyzwyczajenia do czegoś innego. Muszę wspomnieć o tym, że hulajnoga po wyjęciu z pudełka od razu nadawała się do jazdy, bo w większości sprzęcie trzeba coś dokręcić, wyregulować. Wszystkich użytkowników HILEY Tiger 9 proszę o dzielenie się własnymi odczuciami i doświadczeniami z jazdy, oczywiście w komentarzach filmu. Pasy LEDowe z boku normalnie mnie kupiły. Bardzo fajnie to wygląda i nie spodziewałem się, że coś takiego może mnie zauroczyć. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to jak najszybciej. Z góry Ci za to dziękuję, bo to motywuje mnie do dalszej pracy. Oczywiście, jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. Podsumowując, bardzo fajnie wykonana hulajnoga ze świetnym zawieszeniem, z manetką na palec wskazujący, która w trybie hard działa dosyć agresywnie, ale da się ją opanować. Odczucia z jazdy są troszkę inne. Mnie nie do końca dobrze się na niej stoi, ale to może być kwestia znalezienia swojej pozycji. Choć bywają hulajnogi, na które od razu staję i odczucia są super. Więc warto przed zakupem przejechać się na różnym sprzęcie i wybrać ten, który nam najbardziej odpowiada. Dziś sklepy stacjonarne dają taką możliwość. Jeżeli jesteś z okolic Warszawy, zapraszam do Elektrycznych Warszawa na Międzyborskiej 60/62, dzięki którym otrzymałem do testów tą hulajnogę. Na koniec oczywiście parametry techniczne producenta.
Z góry dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, Hulaj Zbyszek.